Cześć. Wbiło mi dzisiaj czternaście subów. E, więc robię specjal na... Miał być na dziesięć, no ale będzie na siedemnaście. Może do momentu, kiedy zedytuję ten film, będzie nawet dwadzieścia, więc... Yy, nie wiem, zobaczę, ale na subów więcej niż trzy, które miałam jeszcze dziś rano. I będę robić animację niedługo też, drugą. Miał być Werter, robię go kurwa od paru miesięcy i mi się nie chce. Tamtą poprzednią z Hamleta zrobiłam w cztery godziny, więc motywacja. Ale nie, Wertera się kurwa nie da. Nie czytajcie tego, naprawdę. <clears throat> No, w każdym razie będę robić animację i moje imię, bo zwykle przedstawiam się jako Lulu. Znaczy mówię Agata. O, to było moje imię. Właśnie, w tym momencie usłyszeliście moje imię. E, minuta trzynaście. Pewnie to i tak będzie pocięte, więc pewnie wyjdzie inaczej, ale minuta trzynaście powiedziałam swoje imię. Agata. E, zawsze przedstawiam się Agata, potem nikt tego nie pamięta. A to jest moje imię. E, więc warto je zapamiętać. Ale nie mówcie tak do mnie, proszę. Jakby spójrzcie na tą mordę. Czy to nie pasuje mi Agata? Nie. Nie mówcie tak do mnie. Ale kurwa, nagrałam dwuminutowy prawie film, jak pierdolę rzeczy do kamery. Ja pierdolę, nie sądziłam, że kiedykolwiek to zrobię. No, było miło. Do następnego specjala na chuj wie ile subów. No. Zrobię specjal na, nie wiem, pięćdziesiąt subów. Będzie drugi. Zapraszam.